Bieganie, bieganie! O nie! Patrzcie tylko, to pan pielęgniarz bardzo zły! Nie jest tutaj miło mi! Goni mnie, je, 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 pomocy! Ojej, może się gdzieś, moi drodzy, przyblokuje! O, właśnie! I nam zabawy nie zepsuje! Złapał mnie, tylko nie to. O, ponownie on! Tym razem mamy chyba jakiś labirynt. O, skomplikowane. Tutaj jest wszystko. Te rzeczy są poukładane w taki dziwny sposób, że ja się na nich blokuję. Pomocy, jest już blisko. A tam zaraz blisko. To było... Au. Było lotnisko? Chyba nie, patrzcie tylko, jak tutaj fajnie. To jest taki strasznie wielki szpital. O, i pan pielęgniarz na recepcji. Jej, wszystko się tak fajnie porusza. O, cześć, tutaj wasza BlueJane. Tak, zapraszamy, zapraszamy. Cześć, dzień dobry. Jej, patrzcie tylko, jaki sympatyczny. Chociaż nie jest zbyt śliczny. Dobra, idziemy, idziemy. Tutaj się drzwi nie otwierają, niestety. O, a może tutaj też nie. Je, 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 o, skrzynka z prądem i przycisk. Dobra, ho, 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 możemy sobie skakać. Ej, tam się drzwi zatrzasnęły. Mam nadzieję, że to nie wpłynie jakoś specjalnie na naszą BlueJane. No, o, fuj, co to się z tej rury wylewa? Jakiś kwas. O, nie zawiedzie nas. Zamknęło się, je, je, je. Śmierć? Nie! Gaz trujący. O, no i z czego się śmiejesz, koleżko? To wcale nie jest zabawne. Muszę tutaj wejść. Czekajcie, potrzebuję klucza. O, jest taki złoty klucz. Tak się BlueJane tutaj ucz. No dalej, wskakujemy. Bez żadnej ściemy. Ej, włażę w głowę BlueJane. Czekajcie. No dajesz z tym kluczem. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Ej, no. Ej, o, udało się. Nareszcie, nareszcie, przy pysznym agreście, kochani. Para gorąca. O nie, o nie. Prawie jak lawa pachnąca. Koleżanka się... Ała! Posypała, tak jak ja, tralalala, jeszcze raz próbujemy. O, i wszystko nam się tu udaje. Jej, jak fajnie. Ej, same tutaj jakieś beczki. O nie, kogoś tam rozwaliło. Dobra, ten wiatrak jest bardzo niebezpieczny. Uważaj, BlueJane, koniecznie na te wiatraki. O, kto to taki? To wiatraki. A to co? Laserowe coś. Czy da nam w kość? Zaraz się okaże. Powoli, powoli, aż rosół się przesoli? Nie, nie lubimy przesolonych rosołów. Ochyda, ochyda. O, juhu, jej, jaki tutaj jest bałagan. Ktoś mógłby to posprzątać. I jest kwas, który nie zawiedzie nas. Jak wpadnę, to się rozpuszczę na pewno. Co wy tak do tego kwasu wpadacie, koledzy? O, Juhu! Ała! Tylko nie to! Rozpadłam się, je, je, je! Roztopiłam się w tym kwasie, no właśnie. Jej, czekajcie, jej, patrzcie tylko, o! Mamy znowu belkę drewnianą, tylko ciekawe, czemu ona się nie rozpuszcza. Bardzo to jest interesujące, jak wczorajsze słońce. I co teraz? No, gdzie jesteście, belki? Tak jest, a właściwie takie kłody, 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 kłody i tyle tu mam swobody. Oj, one się szybko poruszają, na BlueJane już czekają. No dalej, dalej. Akurat teraz nic nie ma. O, płynie sobie. Juhu! Jeszcze raz i teraz. Brawo, udało się! Je, je, je. Rozglądamy się po tym bałaganie. I co? Nie da się otworzyć, jaka szkoda, czekajcie. Po tych rurach należy biec. No właśnie. O, kolega wskazał nam drogę, dzięki, mój drogi. O, pomocy, pomocy, wszędzie się leje ta okropna zielona maź. O, patrzcie tylko, zaś. Tutaj jest zaś. O, chyba się utopił. Uważamy, BlueJane, uważamy temu kwasowi. Au, się nie damy. Zaś się rozpadłam, jak mi przykro, jak mi przykro, dobra. Może tym razem będzie lepiej, zaraz się okaże, że zjemy kluski na parze. O, jak ja uwielbiam takie kluski, kochani. Z na przykład czekoladą. <gasps> Polane sosem czekoladowym, ojej, ale się rozmarzyłam. Taka głodna tutaj byłam. O, kochani, dobra, kolejny raz skaczemy i się niczym już nie przejmujemy. O, jak fajnie się tutaj kręci. O, juhu, jeszcze trochę, jeszcze trochę, może nie będzie wcale tak źle, nie, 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 dziwnie ruszasz, BlueJane, się. O, wskakujemy, wskakujemy. O, jeszcze trochę, jeszcze trochę i będę na samej górze, powiedziałam pewnej kurze. Juhu, jeszcze trochę, jeszcze trochę, tak jest, tak jest i nie ma już łez, damy sobie chyba radę i zjemy przepyszną czekoladę. Juhu, chyba jestem na samej górze. Ojej, czekamy, czekamy. Gdzie tym razem będę skakać? Patrzcie, to jest chyba wyjście. No nareszcie, no nareszcie, przy przepysznym agreście. O, jaka szachownica, przepyszna jajecznica. Nie ma tutaj jajecznicy. A jaka dobra jest jajecznica z pomidorami, moi drodzy. To dopiero jest hit. O, dzień dobry, panie pielęgniarzu! Zaś mnie gonisz! Pomocy, nogi za pas, bo pan zły goni nas. No właśnie, no właśnie. Jest daleko, na szczęście. Ho, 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 czeka na mnie samo zło. Nie, on jest tak daleko, moi drodzy, że nie muszę się w ogóle nim przejmować. O, no chodź tutaj, no chodź, bo jakoś tutaj jest nudno bez ciebie. O, Zamknięte. Ohoho, został po drugiej stronie. Czy jego życie będzie skończone? Chyba nie. Ała, za to moje jest skończone. O, to bolało, to bolało. Jej, jak tutaj dużo tej trucizny. Cały ten szpital jest jakiś zatruty. O, obrzydliwe, obrzydliwe. No, czekamy, czekamy. Bo się boję, że dostanę zaś tą substancją w głowę. O, to takie tu typowe. Skaczemy, skaczemy. Juhu, udało się, je, je, je. Czekajcie, przełazimy teraz tutaj. Czy nam się uda? O, chyba się uda. Patrzcie tylko, kochani. Wow, odpowiednie, moi drodzy, wybrałam. Juhu, to mi się podoba. Mamy klucz i to tak szybko go znalazłam. Co to takiego w tym szpitalu, w tej piwnicy? O nie, jakieś halabardy tutaj wiszą. O jej, czy moje jęki usłyszą? Mam nadzieję, że nie. Poczekaj, BlueJane, poczekaj. Tralalalala i się nam udało. Juhu, super. O, jakie kości. Nie ku naszej radości. To są poprzedni delikwenci, którzy próbowali przejść to obby. O, jak się przechodzi obby, to tak się tutaj robi. No właśnie. <laughs> Oj, nie no, tędy to byś się wracała. A my potrzebujemy tutaj. Co to za kulki tutaj latają? A, pomocy, pomocy! Jej, i w nas tutaj celują. Czasu na nas nie marnują. Ojej, patrzcie tylko. Je, je, je. O, zaś coś się dzieje. Pan pielęgniarz ponownie mnie goni. A ty nie masz jakiejś papierkowej roboty? Albo nie przyjmujesz na przykład pacjentów? O, bardzo dziwne to. Jej, cały czas mnie goni, zaraz to się okaże. Jest, tak jest. I mamy strzałkę. Juhu. Jej, jaka długa ta podróż. O, pomocy, pomocy, jest na szczęście daleko. I co? Wow, drzwi się zamknęły. O, jej, a my sobie dalej. Ała, możemy grać? Tylko nie to. Głowa mi odpadła. Co tu się dzieje? Kogut pieje. Nie, nic szczególnego, koleżanko i kolego. Po prostu musimy bardziej uważać. O, jest i dźwignia. Tak jest! Coś się dzieje! O, otworzyły się platformy, po których będziemy zaraz skakać. Jak miło, jak miło się tutaj zrobiło. No, BlueJane w tę stronę, no. I skaczemy. Juhu! Brawo! Bravissimo! Jak fajnie! O, jest strzałka. Cały czas podpowiedzi od naszych śledzi. <laughs> Ha, ha, ha. No dobra, i co? Czekajcie, jakieś pakunki. Powoli, powoli. Czekamy, czekamy. I co? O nie! Ona zniknęła i ja się rozpadłam przez to. Czekamy, czekamy. Tym razem błędów takich nie popełniamy. Szybko przeskakujesz. O, no właśnie. Niech mnie piorun tu nie trzaśnie. Nie, nie będzie wcale tak źle. Miejmy nadzieję. Czekajcie. O, proszę bardzo. I juhu, tak jest. Udało się. Je, je, je. Co my tutaj mamy? O, Jej, jakieś taśmy! A, rozwaliło mnie ponownie, jak ja tutaj często ginę w tej grze. O, może tym razem się uda. Powiedziała Maruda. Juhu, udało się, super. Za drugim razem zazwyczaj się udaje. O, co to takiego? Musimy czekać. O, no dobra. Skaczesz, skaczesz, skaczesz. Czekasz, czekasz, czekasz. Juhu! Nie będzie wcale tak źle. Miejmy nadzieję. Co tam jest rozlane? O, coś czerwonego. Czy to jest krew? Czy to jest krew? Nie, chyba nie. Mam nadzieję. To jakaś farba zwykła. O, pomocy, pomocy. Nie mogę jej dotknąć. Czyżbym się miała w niej utopić, czy jak? O, dzień dobry, proszę pana! Rzecz się stała niesłychana! O, daliśmy mu w brzuch zastrzyk. Jest chyba niezbyt zadowolony. Ojej, patrzcie tylko, co ty tam masz? O, pomocy! Też strzykawami w nas wali! Tak się tutaj doskonali, bo pod nogami mu się pali. O, no właśnie, i w nas celuje. Zdrowia tutaj nie marnuje. Czekaj, znowu dam ci zastrzyk w brzuch. Ha, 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 buch, buch, buch. Tak jest! I co teraz powiesz na to? O, zaś zniknął. No to czekamy. O nie, jakie rewelacje tutaj mamy? Chyba to samo. Wali w nas strzykawami, tylko nie to! BlueJane, ukrywasz się, je, je, je. A właściwie poruszasz się, bo ukryć to tutaj nie ma się gdzie, niestety, zaś do nas wraca. Dzień dobry, <laughs> ho, ho, ho. Proszę bardzo, zastrzyk w brzuch. Trach, ciach, ciach, jest! I co teraz? Czekamy, czekamy, czekamy. Dzień dobry, dzień dobry. Proszę pana, ma pan mniej niż połowę żyćka. To mi się podoba. Ojej, uważamy, uważamy. Prawie całe żyćko mamy. To mi się tutaj podoba. O, zaś, tylko nie to. Znowu, co tutaj się dzieje? No. Au, skoczył mi na głowę. Proszę bardzo, zaś zastrzyk w brzuch. Tak jest. O, aż się za niego chwycił. Chyba nie przepada za zastrzykami, a innych to by chętnie nimi straszył. Niedobry pan pielęgniarz, ja ci dam, ja ci dam. Uciekamy, uciekamy, pomocy, pomocy, tylko nie to. Czeka na mnie samo zło? Nie, całkiem łatwo jest, moi drodzy, ominąć te strzykawy, jeśli mamy dużo wprawy. No, dzień dobry. Proszę bardzo. O, ojej, zaraz mnie z tej areny zepchnie? Zniknął. Pokonałam go! Je, je, je! Nie było wcale tak źle, kochani! Jak fajnie! O! Obby zaliczone! Wszystko zakończone! A ja w tym miejscu chcę się z wami już pożegnać. Cześć, moi drodzy, i do usłyszenia!